Najbardziej
W nawiązaniu do tego filmu o uwadze płyną mi po prostu przemyślenia odruchowo o tym. I szczerze mówiąc, myślę o tym dużo, dlatego że nagrałam o tym film dlatego, bo po prostu czuję, że życie tak mnie przetestowało właśnie w tej kwestii, żebym mogła to zobaczyć w praktyce. Jak to działa. Jak to jest, kiedy my skupiamy na czymś uwagę i po prostu to wchłaniamy. To jest tak, że to, na czym skupiasz uwagę, na swój sposób po prostu wchłaniasz w siebie. Jest to energia, która zaczyna w tobie mieszkać i stajesz się jak gdyby tym. Aczkolwiek to nie jest tak, że samo to w nas wchodzi, bo to my wybieramy, w jakie myśli chcemy wierzyć i to są nasze myśli. I tak naprawdę, gdyby nie to, że mamy jakieś myśli, nie byłoby to naszym udziałem. Coś może stać się naszym udziałem tylko poprzez myśli, które mamy, czyli tak naprawdę za naszą własną sprawą. Dlatego my jesteśmy odpowiedzialni za to, co zapraszamy do swojego życia. A tak naprawdę uproszczając, my jesteśmy odpowiedzialni za to, jakie myśli w nas goszczą. Czy są to myśli święte, czy są to myśli, że tak powiem w cudzysłowie, nieczyste, niesłużące nam. Bo wiara w te myśli, jakiekolwiek by one nie były, staje się naszą rzeczywistością, jest po prostu naszą energią, która w nas mieszka. Więc chodzi o to, żeby zapraszać do swojej świątyni ciała i umysłu to, co nam służy, to, co jest spokojem, miłością, radością, inspiracją, pięknem i tak dalej, i tak dalej. Jakiekolwiek słowa, które kochasz, możesz tutaj wprowadzić i nimi żyć. Nie ma nic więcej. I to jest nasze prawo. I żyjemy w takiej przestrzeni, gdzie Jeżeli wątpisz na przykład, to będziesz przyciągać ludzi, którzy będą ci to zwątpienie potwierdzać. Jeżeli na przykład wątpisz w siebie, będziesz przyciągać ludzi, którzy będą ci to odbijać, będą mówić, jak bardzo oni w ciebie wątpią, albo o tym, czego ci brakuje, albo będą mówić po prostu o tym, że świat jest taki trudny, czy tam jakikolwiek. Ale im bardziej z tego wychodzimy, tym bardziej zmienia się też głos innych ludzi, bo to jest po prostu tylko nasze odbicie. Więc działa to trochę jak gdyby w pewnym sensie w dwie strony, ale jest ze sobą ściśle połączone, bo mogą do ciebie na przykład przychodzić ludzie, którzy są koniec końców odbiciem tego, w co wierzysz, i mówić ci no na przykład te negatywne rzeczy, o których mówiłam wcześniej. I ty albo masz szansę, masz tak naprawdę dwie opcje. Albo kupować to dalej i jeszcze bardziej się w tym utwierdzać i mówić sobie, kurczę, jeżeli mi trzecia osoba już to mówi, to znaczy, że to musi być prawda. I jeszcze to nieść dalej. Albo możesz właśnie zobaczyć to na zasadzie, o wow, to znaczy, że ja na jakimś poziomie nadal w to wierzę i świadomie mówić sobie inaczej. I wtedy ci ludzie po prostu zazwyczaj przestają mieć dla ciebie znaczenie, te ich głosy tak naprawdę, i albo oni się zmieniają, albo po prostu odpadają z naszego życia. I wiem, że to już jest takie wyświechtane, ale rzeczywiście tak jest. Ty po prostu przestajesz już ciągnąć tam, albo przestajesz zwracać uwagę na to, na co wcześniej zwracałeś w kontakcie z tymi ludźmi, cokolwiek. Ale na pewno coś się wtedy zmienia w twoim życiu, bo po prostu tak to działa. Więc to, co w siebie wchłaniamy, ma znaczenie. To, czym żyjemy. I jeszcze o jednej rzeczy chciałabym istotnej powiedzieć, mianowicie o naszym ciele, które z jednej strony jest, mamy je odpuszczać, czyli ja to rozumiem tak, że nie mamy siebie traktować jakbyśmy byli tym ciałem, bo chodzi o to, że nasze ciało to jest trochę jak nasze ubranie, trochę jak pojazd, który ma nam służyć na to życie. Więc tu nie chodzi wcale o to, żeby o nie nie dbać i traktować, tam, za przeproszeniem w cudzysłowie, zwykła szmata, nabyta, że tak powiem, w lumpeksie. Nie, bo to tak nie jest.
To jest, wiesz, wyobraź sobie, że po prostu jesteś kierowcą, który ma kochać swój samochód i być mu wdzięcznym za to, że wiezie go przez to życie, bo dzięki niemu możemy podróżować w tej przestrzeni, dzięki naszemu ciału. Więc obchodźmy się z nim z szacunkiem, ale to nie znaczy, że mamy upatrywać w nim źródła wszystkiego i największej naszej wartości, bo to nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, co dzięki temu ciału możemy zrobić, a nie jakie ono jest w swojej istocie i tak dalej, i tak dalej. Aczkolwiek ciało tutaj jest kluczem do rozpoznania odczucia w nim, w jakiej przestrzeni się poruszamy, w jakiej przestrzeni myśli się poruszamy. Im większe jest w nas napięcie, im więcej jest bólu, tym bardziej oznacza to, że wpuszczamy w siebie toksynę, toksyczne myśli, myśli, które nie są na pewno ze źródła miłości. A im czujemy się lżejsi, spokojniejsi, tym bardziej jest to oznaka, że żyjemy miłością, że żyjemy prawdą miłości, żyjemy spokojem, mamy po prostu na uwadze spokój i miłość i siebie w tym. I to jest nasze prawo, żeby to wybierać. Po prostu obserwując, o czym myślimy, w co wierzymy i łapać to w locie i zmieniać i przestawać dawać temu uwagę naładowaną, nasączoną naszą wiarą, że to jest prawda. Wszystko, co cię rani, odłączaj od siebie, po prostu obserwuj i nie napełniaj tego swoją wiarą więcej. A jeszcze istotne jest to, że świat zewnętrzny to jest po prostu dla mnie takie wysypisko śmieci, gdzie będzie wszystko. I tam masz i wysypisko śmieci, i cudowne galerie z kryształami. Masz tam wszystko w tym wszechświecie. Ale generalnie jest to po prostu taki miszmasz wszystkiego. Więc nie bądźmy takimi po prostu istotami, które dadzą się temu wszystkiemu manipulować i wszystko będą kupować i we wszystko wierzyć, co jest im powiedziane, bo to kompletnie nie o to chodzi. Obiektywna prawda zewnętrzna, obiektywna, w cudzysłowie oczywiście, prawda, która jest nam pompowana z zewnątrz, jest kulą na resorach i niczym więcej. To nie chodzi o teorie spiskowe, tylko chodzi o świadomość tego, kim jesteśmy.
I nigdy nie ufaj i nigdy nie wierz ludziom, którzy ci będą mówić, że w momencie, kiedy wybierasz spokój i miłość i wiarę w siebie, i wiarę w dobro, i zaufanie do wszechświata, że cię poprowadzi i tak dalej, i tak dalej, że nie wierz ludziom, którzy będą ci mówić, że jesteś nierozsądny, albo że jesteś, nie wiem, że bujasz w obłokach, bo ja też takie rzeczy słyszałam. I myślę, że to jest podstawowe narzędzie manipulacji, które wybija dzieciom ich świat marzeń i świat serca, w którym żyją. Bardzo skutecznie to robi. Zabija w nas wyobraźnię i zabija w nas wiarę i zaufanie do życia, które mamy jako dzieci, które jest tak naprawdę bardzo mądrą rzeczą. Ale jak to pięknie kiedyś było pokazane w takiej krótkiej opowieści, że prawda ubrała się w szaty kłamstwa. Nie. Kłamstwo ubrało się w szaty prawdy. I wtedy prawda, która była naga, przywdziała szaty kłamstwa, ale była niejako do tego zmuszona. Po prostu wszystko zostało odwrócone. Więc ufajmy sobie na nowo. I ufajmy, że miłość i spokój wystarczy. Wiele jest przekonań kolektywnych. Sami możecie to wyłapać w swojej przestrzeni. Pewnie nie do wszystkich się przykleiliście, ale na przykład przekonanie mówiące, że jak się nie denerwujesz i nie stresujesz, to znaczy, że ci nie zależy. Że skoro my się stresujemy, to znaczy, że jesteśmy fajni. To nieprawda. Albo że jak ufamy, że życie, że wszechświat, że Bóg nas będzie wspierał, to że jesteśmy głupi i naiwni. To jest bardzo skuteczny sposób manipulacji człowiekiem, który wierzy w sercu w miłość i w dobro i piękno życia i działa wraz z tym. Bo po pierwsze my wtedy przestajemy działać wraz z tą wiarą, a po drugie przestajemy wierzyć tak naprawdę w Boga, chociaż cały świat wokół dudni o tym, jak bardzo wierzy w Boga. Jakiego Boga, pytam się. Jakiego Boga, skoro Bóg jest miłością, skoro Bóg jest spokojem, Bóg jest zaufaniem i Jezus nas o tym uczył. Mamy do tego prawo, to jest nasze dziedzictwo, przestrzeń naszego serca, gdzie mieszka ten spokój i przestrzeń naszych myśli, tych boskich, nie tych ludzkich. Bo tutaj znów właśnie kłamstwo, że tak powiem, wtargnęło w tą przestrzeń naszą myślową, robiąc tam niezły burdel. A mamy to posprzątać. Dobra, tyle. Narcy.